No siemanko, z tej strony Klocki od Amadiego. Słuchajcie, ja rzadko kiedy buduję e, własne, w sensie takie customowe zestawy do swojej kolekcji, ale kiedyś były takie czasy, że trzeba było budować. No i tak, po prawej stronie widzicie śmigacz, który, na, najpierw na bok, który był w zestawie regularnym. Ja ten zestaw miałem tylko w jednej sztuce, albo we dwóch i przerobiłem sobie na taki jeszcze śmigacz. Zobaczcie, wzorowałem się, klocki są chyba jeden do jednego, jeżeli patrzę, tak. Kiedyś to był inny element, ale udało mi się znaleźć w taki sam, tylko że w innym kolorze, więc fajnie. Śmigacz jest zrobiony te same klocki, tylko w innym kolorze bodajże, więc fajnie mi on wyszedł. Ponieważ to jest taki śmigacz, to jest właśnie ten śmigacz tej niebieskiej gwardii Mandalorian. Mm. A to jest taki pustynnych, no tych bardziej tych dzieci straży. O, dzieci straży, można by to na nazwać. No, no uważam, że to takie fajne, zgrabne, no bo fajne są. Jeżeli chcecie, to w internecie macie tego zestawu instrukcję, to był taki battle pack z Mandalorianami. W ogóle się szykuje nowy w następnym roku, więc też jestem mega podjarany. I mają być właśnie ci, yy, ci właśnie straż, ta straż Dartha Maula, więc to będzie fajny zestaw. Ale dobra, no tak się to prezentuje, sami zobaczcie, uważam, że nad git. I następnym zestawem będzie zestaw, w sensie taki oto śmigacz. Jeżeli fani Clone Warsy są tutaj, tego kojarzą, ponieważ ten śmigacz pojawił się w Bad Batch na pewno i na pewno w Clone Warsach. No, trochę go przerobiłem, taki fajny, wiecie, to jest taki normalny śmigacz, taki ludzki. No to jest fajne, no to mi się naprawdę, on mi się podoba. Taki spoczko, nie? Sami sobie zobaczcie, tutaj jeszcze macie lepszy widok z kadru. Naprawdę bardzo łatwo jest te zestawy zbudować, naprawdę Wam to polecę. No i to tyle, krótki materiał. Tak mówię Wam, nagram Wam, opowiadam, co tam składam dla siebie czasami. A i ważne, czy, kiedy, czy będą jeszcze nowe zestawy z LEGO Star Wars, w sensie takie własne konstrukcje, albo na przykład przerobione w innym kolorze? Postaram się, zależy po prostu, co będę budował, co, jakie po prostu będę miał klocki dostępne. Bo aktualnie skończyłem tego miksa, który już pewnie dawno na moim kanale jest zrobiony. Tego miksa z tymi zestawami z Ninjago głównie i figurkami i Minecrafta. Jeżeli ktoś wie, to odsyłam Was poniżej. Macie fajne filmy do nadrobienia. Do zobaczenia i siemanko. Dzięki, że byliście.